Zapalanie bez odprężnika. Zapalanie z odprężnikiem. Zrobione, zrobione. Koniec filmu. Nie no, żartowałem. Zapraszam na film. Z wymiany odprężnika i sznurka. W Stihlu TS420. Klupu, klupu, ale pluchu. Majster, gdzie ty idziesz? Do GS-a? Nie, robić TS-a. Rób TS-a, jak tu trzeba najpierw ogarnąć, kurwa, do nagrywania. No dobra, żeby robić TS-a, to by trzeba mieć TS-a, odprężnik i sznurek. Wymienimy przy szarpaku sznurek. A, jeszcze klucz. Kurde, maszyna zajebana, ale to chyba ją się wyczyści po nadprawie. Właśnie ostatnio jak ten... Na budowie chciałem to zrobić, to tu się spotkałem z takim plastikiem. I nie wiem, jak to właśnie tam się dostać, bo jakby tej gumy nie było tu, to by bez problemu sobie poradził z tym, a tam nie chciałem na szybko kombinować. Mam nadzieję, że mi to długo nie zajmie. Kurwa. O i właśnie tam jest plasticzek, przez który nie mogę tu nic włożyć i prawdopodobnie będę musiał całą tą czerwoną obudowę, kurwa, ściągnąć. No nie jest dobrze. Bo to... Kurwa, nie chcę tu za dużo uszarpać. Myślę sobie, żeby zacząć odkręcać raz, dwie, trzy, cztery i tu z tyłu dwie. I może ten plastik mi duży zejdzie. Ale tu jest tak najebane syfu. O, tam jest śruba. Musiałem użyć swojego narzędzia specjalistycznego, żeby to wydmuchać. O kurwa. Sypało się kurzu. O, poszła. Oczywiście nie patrzyłem nic, nie czytałem nic, tylko idę na żywioł. Ciekawe, czy coś nie urwę czegoś.
Tamta z tyłu jeszcze zajebana. Tą śrubę mam już odkręconą. Po prostu to jest wina tego, że gdzieś jak zaprawa wpadnie i tu są głębokie dziury, no to wiadomo, się zapcha, nie? Teraz następny problem. O, tu już wszystko mi chodzi. Następny problem to jest ta dźwignia tutaj. O. Widać ją, tam się błyszczy. Nie mogę podejrzeć, jak ona tam jest. Jak ona jest tutaj wciśnięta w ten plastik. Już tam widzę, że trzeba tą dźwignię popchnąć do przodu. O, i wyjdzie, także do przodu i do góry. Dźwignia zdjęta, obudowa. Już tu nie chcę tych kabelków odczepiać. Widzę, że tą śrubę trzeba odkręcić. Tą. I nie wiem, co tu się jeszcze dzieje, ale się też dowiem. Kurwa, wszystko, ten gaźnik cały jest taki zajebany. Ale chodzi, kurwa. Ja nic przy nim nigdy nie kręciłem i nie zamierzam, bo wam powiem, że w tych Stihlach jak nie oddasz tego do profesjonalnego zakładu, tam chuja samemu zrobić. Tyle razy, co ja przy tej spalinowej pile pokręciłem, na przykład tej, która jest też do naprawy. Nigdy tego sam nie zrobiłem. Dobra, rozkręcam dalej. Też dobrze jest, bo ten klucz jest oryginalny. Do niego dostajesz, bo tą stroną można tarczę się wymienia. A tu mamy Torxa. I on na razie wszystkie śruby nim odkręcam. Takie uniwersalne to bym powiedział, że jest. Fajkę można zdjąć. Śrubka jedna poszła. Dobra, odkręcam resztę. Plasticzek wyjęty. Musiałem wszystkie śruby tutaj od tej strony, od tego wirnika, czy jak to się nazywa? Nie, to jest ten. Koło magnetyczne? Chyba tak. Czy koło zamachowe? Nie wiem. Kurwa, nie znam się. Wiem, że musiałem odkręcić tutaj wszystkie, poluzować tutaj plastik. I tu mam trzynastkę, pasuje, tylko tu już widzę taki problem, że... Nie, to tylko ja widzę problem. Dobra, czyli jednak krótka jest potrzebna. Dobra, i to będzie pół sukcesu. Odprężnik wykręcony.
Tu nie wiem, tu musiało, tu jest, brakuje tej części. I tak myślę, musiało coś spaść przez tą gumę czy coś. Gdzie jest ta guma? Nie wiem, czy tu coś spadło i się utrąciło. Bo jak gdyby właśnie nie było tej gumy tutaj na tej osłonie, o w tym miejscu, to bez problemu by ten odprężnik stary wciskał, ale pewnie by się kurzu najebało. Dobra, wkręcam nowy. Grzechotka plus trzynastka. No tak, krótką wkręciłeś, a długo. Jak był utrącony, to krótka trzynastka. Krótka trzynastka wystarczała, a teraz? Na razie idzie ręką, ale czymś trzeba by to dojebać. Kurwa, już wyniosłeś tą długą, by cię chuj spalił. Dobra, mam trzynastkę grubą. Dupa. Długą. I tak, tutaj oczywiście można. No nie podejdziesz, bo urwiesz zaraz, kurwa. Więc tu już dokręciłem. Żaba po tynkach, trochę ją wapno wpierdzieliło. I tu tak dokręcę i to. Nie ma co przesadzać. Myślę, że tak starczy. Dobra, i składam. Czyli odwrotnie tak jak się rozbierało. Dobra, teraz to. W pozycji 0 tutaj musi być ten wyłącznik. Tu jest 1 i tu jest start. A tu jest 0. I po prostu to wkładamy. Tylko trzeba pamiętać, bo tutaj sprężyna lubi wylatać spod tego. Trzeba na to uważać, że to wszystko odbijało tak jak się należy. Cyk. Skręcamy dalej. Dobra, biorę się za sznurek. Sznurek. Tutaj oczywiście, gdzie mamy szarpak, raz, dwie, trzy śruby na bodajże trzynastkę. Nasadkę najlepiej mieć. Lub na śruboreks. Wtedy najlepiej to się odkręca, bo tu tą grzechotką też się raczej dużo nie podejdzie. I tutaj musimy wyjąć zabezpieczenie. I bardzo prosto to się wymienia. Teraz tak, mam tego sznurka troszkę więcej i dlatego już sobie nadziałem uchwyt w ten sposób, czyli musi dojść tu dotąd. Cyk, tu przez całą tą obudowę i teraz tutaj w to okienko. I teraz tak, tu Tu przepchnąć trzeba go z tamtej strony. Tam zrobić po prostu supeł. Ten supeł tam trzeba wepchnąć. Tak zawsze robiłem i to tutaj nigdy nie miało prawa się rozwiązać. Prędzej się urwał naprawdę niż... O, jeden supeł i to nie jest wielka siła nie działa. Dobra, nie wiem ile razy to trzeba nawijać. Wiem, że to pokazuje, w którą stronę nawijać, bo tu nawet jest taki roweczek. Ile tego sznurka, to też wam nie powiem. Po prostu nawijam, dopóki mi się mieści. A to i tak samo jakoś to się później jak naciąga, to ten sznurek pokazuje ile go ma tu być. Teraz tak, tu mamy tam tą sprężynę i teraz supłem do góry. Tam, żeby weszło. O. Dobra, już będzie dobrze. Plasticzek. Cyk, zawleczka. O. I już. I teraz tak. Jak ja to robię? Nie wiem, czy też to dobrze robię, żeby to było napięte. Po prostu troszkę naciągam tą sprężynę, żeby tu nie dyndało tak, bo nie wisiało tak. Dobra, tyle starczy. Zawsze można, mówię, tu można jeden supeł zrobić na próbę. Jak jest za luźno, no to zawiązać drugi. Chyba ten uchwyt do trzymania, ta rękojeść cała to już nie jest oryginalna. No jest, to galancie, jest chyba więcej niż było tego sznurka. Ile go tu było? Czyli tam poszedł od supła. No to gdzie? Tu było... No przyjmijmy, że to było tak. No to już jest na pewno więcej tu jest. Dotąd. I tyle. Z 20 cm więcej. Jeszcze nie wiem, czy nie mógłbym tu na przykład tego supła przesunąć do góry jeszcze, jeżeli się nie zacisnął. Dobra, zobaczymy aż tu. Troszkę się przesunął, ale już o, widzisz? Już jest za luźno.
By się nie pierdolić w odwiązywanie. O. I tu też nie ma prawa na pewno to przejść. Tu zawsze można obrobić to zapalniczką, żeby się nie siepało. Tak, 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 tak. I po prostu trzeba poślinić palec, żebyś się nie oparzył. Zakładamy. To jest regulacja paska. Wam powiem, że ja jeszcze nigdy tego paska tu nie regulowałem. Zakładamy i zaraz odpalimy. Zobaczymy, jak to loto. Z nowym sznurkiem. Jest, jest. Dobra, zakręcam i zaraz odpalimy. Przykręcone. Odpalamy. To znaczy ja już go troszkę tu szarpałem. Ale tak, żeby odpalić na ssanie, czyli hokę, szokę, nie wiem. Dygnie raz, na dół. Jak już będzie chodził, to cyk na dół. Oczywiście ssanie 3 razy przepompowujemy. Może odpali na ssaniu. Tu jedynka, ja na start nie daję, tylko na jedynkę. Odprężnik wciskamy. Jak nieraz zdążę przełączyć, że nie zgaśnie, ale teraz znowu. I odprężnik. Loto! Chodzi, chodzi, sznureczek luks. Już czuję, że jest dosyć sznurka, bo jak go odpalam, to nie czuję właśnie, że się ten sznurek skończył. A tu mówię, no tu może tak jest troszkę jakby słabo, ale to jeszcze można słupek dalej zrobić. Ale na razie jak będę widział, że wisi, to go przestawię, bo jak tu też długo chodzi, to tu też się przeciera, nie? Dobra, wszystko w temacie. Na razie, do następnego majstry, cześć.